Okej, siemka, to znowu ja, TheMykeyPL, a to jest mój już trzeci odcinek z serii Bawmy się razem... <laughs> Zawsze zapominam. Bawmy się w grę Syberia jeden razem z TheMykeyPL. Dokładnie. No to tak, na czym skończyliśmy? Hmm, pomogliśmy hmm, automatowi, żeby nie powiedzieć robotowi. Pomogliśmy automatowi Oskarowi hmm, dokończyć jego produkcję. No i gdzieś po las, idziemy za nim. Idziemy go odszukać. Co ci, Oskar? Oj. Nienawidzę lawy. Nie tam. Tam. No. <clears throat> Majki, skąd wiesz, że trzeba tam iść i tam? O, przyznaję się, grałem już tą grę. W końcu to jest moja... W końcu napisałem potem, że to była moja pierwsza gra tego typu. I powtarzałem kilka razy. Więc wiecie. Postaram się również dopasowywać moje emocje, moje, moje zachowanie, moje, moje wrażenia z tej gry do, do właśnie klimatów z tej gry. Na przykład jeśli gra jest spokojna, trzeba po prostu sobie... O właśnie, tak jak Syberia, jest grą spokojną, jest... <laughs> No jest po prostu grą spokojną, tak? No, to ja będę miał spokojnie, spokojne zachowanie, nie będę zbytnio taki... Nie będę za bardzo wyrażał swoich emocji, ale zawsze warto coś tam wspomnieć, tak, że ta gra jest naprawdę fajna. <laughs> Nie no, teraz przesadziłem, wiem. No to...
Hej, Oskar, cześć!
Moje funkcje nie dopuszczają spoufalania cię, Kate Walker. Nawet mimo to, że jesteś moim pierwszym i jedynym pasażerem.
Ja? Twoim pasażerem?
Tak, ty, Kate Walker. Nie bez powodu to ty zakończyłaś mój proces produkcyjny, czyż nie?
Skoro tak twierdzisz?
Oskarze, czy mógłbyś zwracać się do mnie po prostu Kate? Byłoby mi miło, zwłaszcza jeśli mamy spędzić razem tak długą podróż.
Przykro mi, Kate Walker, ale już zapisałem w pamięci twoje nazwisko. Nie mogę zmienić tych danych. Poza tym moje funkcje nie pozwalają mi na zażyłość, Kate Walker.
Mam nadzieję, że twoje funkcje pozwalają ci poznać różnicę pomiędzy zażłością a byciem po prostu miłym. Więc, Oskarze, podjęłam decyzję i chcę z tobą wybrać się w tę przejażdżkę. Jestem gotowa wyruszyć.
Bilet, proszę.
Jaki bilet? O co ci chodzi?
Przepisy mówią wyraźnie, Kate Walker. Każdy pasażer tego pociągu musi posiadać ważny bilet.
Dobrze, więc gdzie mogę nabyć ten bilet?
Tylko bileter może wydawać bilety. Masz szczęście. Kasa biletowa jest teraz otwarta. Idź tam natychmiast.
Coś czuję, że już się domyślacie, kto jest bileterem. Ale czekajcie, muszę jeszcze sprawdzić opcję. Przepraszam was najmocniej. Wszystko jest okej. No to nie wiem, dlaczego tak, tak dziwnie. Oj, oczywiście nie wiem, czy dobrze poszedłem. Ale się przekonajmy. Oczywiście, że nie. No nic. Gwizdanie w miejscu publicznym jest niekulturalne. <laughs> Kultury trochę. <laughs> Nie, dobra. <clears throat> Spokój. To, to nie ta gra, Majki. To nie ten czas i nie to miejsce. No właśnie. <laughs> Mieliście rację.
Ależ przecież to ty.
No.
Czym mogę pani służyć?
Ale Oskar, to ja, Kate Walker.
Prawda, nazywa się pani Kate Walker.
Dokończyć to wszystko?
Co byś zrobił, Oskarze, gdybyś był na moim miejscu?
Mój mechanizm rozumowy nie pozwala mi rozpatrywać problematyki spraw wykraczających poza zakres moich własnych funkcji.
Nie mogę doczekać się spotkania z Hansem Vorarlbergiem, a ty?
Byłoby to dla mnie bezcenne doświadczenie.
A ja nie zapomnę pogratulować mu stworzenia tak wspaniałego automatu.
Och, dziękuję, Kate Walker.
A podobno te automaty i te roboty nie mają uczuć. Och, dziękuję.
Czy znasz Momo?
Nie, Kate Walker.
A o pociągu zapomniałem, tak?
Ten pociąg jest wspaniały. Będę podróżować jak księżniczka.
Cieszę się, że ci się podoba, Kate Walker. Ten pociąg został zaprojektowany z myślą o komforcie pasażerów.
Czy jesteś jedynym automatem w pociągu, Oskarze?
Zostałem zaprojektowany, by pełnić wszystkie obowiązki dotyczące prawidłowego funkcjonowania pociągu i komfortu jego pasażerów.
Już dobrze, Oskarze. Ani przez sekundę nie wątpiłam w twoje umiejętności. Biedna Madame Vorarlberg. Z pewnością bardzo chciała wyruszyć w tę podróż.
Pociąg został zaprojektowany tylko dla jednego pasażera, Kate Walker.
Wygląda na to, że zajęłam jej miejsce.
Myszka, nie rób mi tego raz tego czekać. Ja pier... Y, y.
Czym mogę pani służyć, Kate Walker?
Hmm. Poproszę bilet na pociąg. A co? Sprzedajesz coś jeszcze?
Jedyną funkcją tej kasy biletowej jest sprzedaż biletów. Prosimy o pośpiech. Kasa zostanie zamknięta dokładnie za trzy minuty.
Przedamy.
Czym mogę służyć?
Hmm. Poproszę bilet.
Jeden?
Hmm. Tak.
Jeden bilet. Dokąd się pani udaje?
Ja... nie wiem. To ty chciałeś, żebym miała bilet.
W takim razie bilet na podróż.
Valadiline. Zatrzymacie sobie, przeczytacie.
Oto on. Proszę go nie zgubić. Ta kasa nie ma uprawnień do wydawania duplikatów. Ta zasada obowiązuje również dołączone dokumenty.
Co to jest?
Zgoda na uruchomienie pociągu. Kontroler biletów może poprosić o nią w każdej chwili.
Ale no, ty jesteś...
Uwaga! Czas właśnie minął. Kasa zostaje zamknięta.
<laughs> Gdzie on teraz może być? Dobra, udajemy się do niego dać mu bilet i zobaczymy, czy to wszystko podziała. Sami się przekonacie.
Okej, przepraszam, przepraszam was za to cięcie, ale okazało się, że mam za mało miejsca na dysku, żeby nagrywać kolejne projekty. Żeby nagrywać kolejne filmy, przepraszam. No i tak to się skończyło, że mi wywaliło grę i nic się nie zapisało. I musiałem wszystko od nowa, ale już jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy i no, dajemy bilet. Aha. Dajemy bilet Oskarowi, maszyniście pociągu, którym będziemy jechać.
Oto on, Oskarze. Czy możemy już ruszać?
Na razie nie mogę przyjąć biletu, Kate Walker. Zatrzymaj go.
Dlaczego nie chcesz wziąć ode mnie biletu?
Muszę przestrzegać przepisów, Kate Walker. Nie zostały spełnione wszystkie warunki odjazdu. Muszę potwierdzić twoją zgodę na odjazd.
Ale z ciebie formalista się zrobił, Oskarze.
Hm. A teraz spróbujemy to drugie. O, jest zezwolenie. Ajdź, nie, nie.
To znowu ja, Oskarze.
Witaj, Kate. Ja również mam...
No.
Proszę, oto zgoda na uruchomienie pociągu.
Niestety, nie jest podpisana, Kate Walker.
Oskar, tego już za wiele. Przecież od ciebie ją dostałam.
Czy pociąg należy do ciebie, Kate Walker?
Nie.
Pociąg nie może opuścić Valadilene bez zgody swego właściciela.
Nie wydaje mi się, żeby Madame Voralberg mogła teraz cokolwiek podpisać.
W takim wypadku w zupełności wystarczy stempel jej prawnego przedstawiciela. Pośpiesz się, Kate Walker. Pociąg ma wkrótce odjechać, a ja pilnuję, by nie miał opóźnienia.
No to teraz co zrobić? Co mamy zrobić? Musimy podpisać ten. Musimy znaleźć sposób, żeby podpisać ten, ten dokument. Drugą stroną, Majki, drugą stroną. Zawsze pamiętajcie, lewa, lewa. Jestem zły. No nic, idziemy dalej. A w takim wypadku udajemy się do notariusza. No, faster.
Ale zanim udamy się do notariusza, musimy zrobić pewną rzecz. Ile trwa już ten filmik? Już nie wiem. Godzina to jest na trzecia dwadzieścia osiem. Nie wiem, który zacząłem. <clears throat> To jest taki szczegół. No. Ten dom przedstawia dom państwa Wora-, Wolar-, Vorarlbergów. Czy jak to? Tutaj mieszkała pani Madame Vorarlberg. No. Musimy wyjść tam po pewne urządzenie, które może nam zezwolić na, zezwole-, na podpisanie zezwolenia na uruchomienie pociągu. Ale...
Potrzebny mi klucz.
No właśnie. Więc udajemy się tam. W prawo. Nie. No to jest tylko pokazane rzeźba. Nie, nie, nie skomentuję. Ej, no i co? Co jest? Tutaj! <laughs> Oh my god. No i tu jest nasz klucz. Biegniemy. Jeśli chodzi o to, czy ściągam gry, albo coś podobnemu, że pira-, pira-, że pirace, że... No, że po prostu nie mam oryginalnej wersji gry, tak? Nieprawda. Codziennie... Mm, może nie, może inaczej. Yy, mam wystarczające środki, żeby kupić tą grę. Jak mam... Jeszcze raz. Jeśli mam wystarczające środki, żeby kupić jakąkolwiek sobie grę, kupuję i, no i po prostu tam gram i nagrywam. Tak samo yy, ostatnio dos-, dostałem Syberię razem z Syberią, Syberią dwójkę, obydwie po-, polskie części.
No, no i nagrywam, no po prostu nagrywam. Bardzo mi się spodobała ta gra, jak miałem osiem czy dziewięć, nawet siedem lat. No i nagrywam, chciałem się podzielić z wami tymi moimi wrażeniami z tej gry, pomóc wam ją przejść. Jeśli potrzebujecie poradnika, to... Nie, w żadnym wypadku nie piracę. Jestem Jack Sparrow. Ja jestem Jack Sparrow komputerowy. Arr. <laughs> Znowu ta muzyczka. Wiecie co, podgłośnię sobie, żebyście mogli słyszeć. O, tu jest pamiętnik pani Janny. Czytałem go i naprawdę warto go przeczytać, bo jest bardzo ciekawy. Tutaj będziecie sobie zatrzymywać ten, ten filmik, więc miłego czytania. No i to tyle. A ten koreczek, który wziąłem, będzie nam potrzebny w późniejszej części gry. Tak, będzie potrzebny. Zapalamy sobie światełko. I nagle...
Mamut. Narysujesz mamuta dla Momo?
Momo, to ty? Ach, ale mnie przestraszyłeś. Co taki mały chłopiec jak ty tutaj robi?
Momo chce obraz mamuta, tak jak Hans malował.
Wybacz, nie mam przy sobie zdjęcia mamuta.
To papier, to ołówek. Weź i rysuj, Momo chce mamuta.
Nie poddajesz się łatwo, prawda?
Pamiętasz mnie, prawda? Jestem Kate.
Rysuj mamuta dla Momo. Momo prosi.
Pewnie uważasz to za niegrzeczne, że wchodzę wszędzie bez zaproszenia, a nikt mnie tu nie zna. Zrozum, taką mam pracę i muszę być ciekawska, ale nie przejmuj się mną, nie przerywaj sobie zajęć.
Momo nie jest zły, a Anna jest dobra, nigdy zła.
To prawda, z pewnością nie miałaby mi tego za złe, nie teraz.
Ciekawość pierwszy stopień do piekła, kobieto. Aha. <clears throat>
Jesteś miłym chłopcem, Momo, ale ja nie umiem rysować, a mamutów tym bardziej.
Mamut prosty do rysowania. Hans rysuje dużo mamutów. I Anna też rysuje mamuta. To Kate też.
A może bym zrobiła takie ładne papierowe pudełeczko, w którym, powiedzmy, schowałby się nasz mamut?
Nie! Momo chce mamuta na obrazku i mamut prawdziwy.
Uparty z ciebie chłopiec.
Upartość drugi stopień do piekła, kobieto.
Jesteś miłym chłopcem, Momo, ale ja nie umiem rysować. Up.
A, włączyć, przepraszam.
Szukam czegoś, ale sama nie bardzo wiem czego. Potrzebna mi jakaś wskazówka, która podpowiedziałaby mi, gdzie może być teraz Hans. Pomożesz mi, prawda?
Ty najpierw narysuj mamuta dla Momo.
Jeżeli ci pomogę, to ty też mi pomożesz, dobrze?
O, Momo rozumie. Kate jest miła. Kate rysuje teraz mamuta dla Momo. Potem Momo powie tobie sekret.
Masz jakiś sekret?
Ty najpierw rysuj mamuta dla Momo.
No, on cały czas będzie tutaj mówił o mamutach i mamutach, żeby narysować, narysować cały czas, narysować, narysować, więc ominiemy sobie tę część, dobrze?
Momo, muszę teraz iść.
Dziękuję. No, jak widzicie tutaj, tu jest ważna część, tu jest obrazek mamuta. O. I robimy właśnie tak. Sprytne, nie? Hmm. Ktoś to słyszał, to pozdrów dla niego. Uff, przepraszam.
Momo dziękuję, Momo się cieszy, chodź.
dwudziesta trzecia trzydzieści osiem, a pięć.
Za Momo idź. Momo pokaże tobie sekret.
No tak, Momo poleciał, a my już na dzisiaj kończymy. Także dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Będę wam bardzo wdzięczny, jeśli polubicie ten film, jeśli wam się oczywiście spodobał, nie nalegam. Eee, jeśli chcecie śledzić dalsze losy Kate Walker, a także śledzić poczynania i w innych <clears throat> moje poczynania w innych grach, subskrybujcie mnie, czemu nie? Jeśli chcecie podzielić się opinią, jak i dobrą, jak i złą, mam nadzieję, że nie, nie prowokowała hejtu. Jeśli chcecie się podzielić opinią na temat tego filmiku, to piszcie komentarze, byleby to nie był hejt. Tak po to powiem. No tak, więc żegna was nie kto inny jak TheMykeyPL i do zobaczenia następnym razem, kiedy to pobiegniemy za Momo. <laughs> Momo. Ciao.